Fernando Santosza w roli selekcjonera reprezentacji Polski.
Fragmenty będą bezpośrednio w pole karne.
Od razu pierwsza wrzutka i niestety to się wszystko zaczyna dla nas po prostu dramatycznie.
Wystawił ale bardzo prosty środek, ale skuteczny.
I ruszają za ciosem, uskrzydleni, Jurasek, pole karne 2-0. Czwanczara, jego debiut, jego skuteczność. Otwarcie. Tą piłkę tutaj. Debiut, jego skuteczność i jego otwarcie. Szymańskiego okazja i pierwsza dobra interwencja w tym meczu. Czesi, błyskawiczne zagranie do Czwanczary, wraca Frankowski. Czwanczara, nie Czesi. Jest teraz 5 na 5, Kuchta. Kuchta, wstał Wojtek, pusta bramka, Skóraś. Czesi oglądamy w wyjściowym składzie dzisiaj drużyny trenera Schilchawego, Skóra. Od razu odegrał do Krala, Kral, Kuchta, niestety 0-3.
Absolutnie najlepszy zawodnik tego.
Zieliński. Jeszcze będzie okazja. I mamy gola, mamy gola. Jednak trafiamy w 87. minucie akcji.
Jest, że pierwsze razy przeważnie bywają nieudane i wiele przyczyn potrafi się na to złożyć, ale drugie razy, o, te to potrafią dostarczyć wielu wspaniałych. Z dystansu broni Szczęsny. Emocją zaczynającym kadencję Michniewicz. Wiadomo, co dalej z tym zrobić. Przejmuje piłkę Kamiński. Kamiński prostopadłe zagranie do Świdersalią. Zalewski. Jest ta minuta spotkania. Ostra piłka i Zieliński zawiesił tę piłkę. Zebrana i słupek jeszcze Świderski. I jest 1-0. Gol równo w 40. minucie. Karol Świderski. On jest najczęściej tam, gdzie trzeba być. Tam, gdzie spada piłka i zdobywa swoją dziewiątą bramkę. Kamiński, Kamiński, Lewandowski, Lewandowski, cóż za akcja lewego i nie ma bramki. Wysokich zawodników. Giasula tam starał się to zrobić. Uwaga, kolejny raz Szczęsny tym razem. Przerwać, ale to jest atak Seferiego. W końcu zakończymy tę akcję strzałem Kamiński, Lewandowski.
Kolejny odcinek, mam nadzieję, że optymistyczny, zwycięski. Gramy w Kiszyniowie, w stolicy Mołdawii z reprezentacją gospodarzy, a za graczy Mołdawii wciąż Zalewski cały czas drybluje. Jest tłoku, jeszcze jedna wrzutka na Lewandowskiego. Lewandowski, gdzie jest gol? 1-0 dla biało-czerwonych i szybko udało się wykonać ten pierwszy krok, a pierwszy krok, wiemy, że teraz Kiwior bardzo dobra. A Mołdawia już w tej chwili nieta, myślę, że też przestraszona ataków. Milik! Milik i Lewandowski. Lewandowski 2-0!
Kolejny raz fantastycznie zachowuje się Arkadiusz Milik, tym razem Robert Lewandowski. Pochyl Nikola Zalewski na pole karne. Sprytne przepuszczenie, piękne odegranie Milika. Fantastyczna teraz współpraca. Lewandowski! Ależ szkoda, że ta piłka nie wpadła do bramki. Ponownie Milik. Zieliński, Piotr Zieliński, Lewandowski, nie!
Jest Kuba Kiwior.
Zieliński na Lewandowski, kiedy zaczynamy grę od własnego pola karnego, chyba tam lekko kopnięty Zieliński, jest Nicolaescu i niestety Nicolaescu w 49 minucie.
Oj, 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 oj. Strata Piotrka Zielińskiego.
Jest na pozycji środkowego napastnika Zieliński. Zieliński przekazanie do Lewandowskiego, Lewandowski pole karne. Linetty, Linetty, prostopadle, Cojocaru. Wybroniona ta akcja przez Bednarka. Nicolaescu. Co tutaj się wydarzyło?
No, miękki faul. Trzeba przyznać, że ale wychwycił to arbiter. Od razu sygnalizacja.
Cojocaru do Mocpana. Mocpan, ostry kąt. Dawid da się zatrzymać tylko golem. Kamiński! Ależ ładne, mocne. Już rusza tam na wolne pole. Kamiński! Kamiński przełożył! Pusta bramka! Czy zdążymy? Nie!
Kuba Kiwior.
Oj, teraz źle Kędziora, Nicolaescu i Bednarek.
Oj, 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 oj.
Nicolaescu poszedł, pole karne. Nicolaescu! To się nie dzieje. Ale jednak to jest prawdą. 2-2 w Kiszyniowie w meczu Mołdawia-Polska. Dośrodkowanie Zielińskiego. Jest wrzutka, Szczęsny zaryzykował. Wybijali nasi obrońcy. Jeszcze Cojocaru! Co tutaj się wydarzyło? Sekwencja błędów. Jesteśmy w mołdawskim piekle.
Przegrywa 3-2.
Sieje ten jesienią musi orać znacznie ciężej. To jest motto naszej reprezentacji. Pole karne, uwaga, jest. Będzie szansa na poprawkę. Pole karne, Kamiński, Kamiński. Kamińskiego, fajnie pokazywał się Bereszyński. Dzisiaj jest tylko na ławce, uwaga, wrzutka w pole karne, Biertelit, Szczęsny. W pierwszej połowie Skóraś, Lewandowski. Czy będzie szansa zakończyć to strzałem płasko po ziemi? Z strony Skóraś, Skóraś i Milik! Kto tutaj tę piłkę dobije? Nikt na ten stan wybija. O Lewandowskiego, Lewandowski wychodzi tam Lamhauge, jaka jest decyzja sędziego? Może naszą, no... Przedziwnie zagrał. Pojawia się Bereszyński, widział to Michał Skóraś, Bereszyński i broni Lamhauge, a miał szansę. Lewandowski do Zielińskiego, Teraz zagranie Zielińskiego, rusza Lewandowski. Szansa, czy tam nie było spalonego. Lewandowski, Lewandowski na prawą nogę, na lewą, na prawą, nic tego. Nie na tym topnego ruchu, teraz dopiero wrzutka lewej strony. No popatrzmy, to teraz Kamiński zabrał się z piłką w pole karne. Obawiano się, czy... O, jest piłka przejęta przez Lewandowskiego. Do lewej strony Kamiński. Zieliński. Zieliński, poprzeczka! Tylko bramka Krychowiak po ziemi będzie mógł poprawić górą pierwszej piłki. Jego Świderski, Świderski piętą.
Ale chyba ręka.
Chwilkę dłużej Lewandowski, 1-0. Prowadzimy z Wyspami Owczymi. Azja Świderski, Lewandowski, Lewandowski tak z miejsca, fantastyczna bramka. Jest 2-0. Robert Lewandowski. Wygrywamy z Wyspami Owczymi, wygrywamy 2-0, ale przez 70 minut drżało nam wszystko.
Nie ma co ukrywać, ten klimat nie jest najlepszy. Ta gra reprezentacji. Polacy natychmiast zaatakować. Matykasz. Jego w barwach klubu z Korei. Teraz zamieszanie, gol! Jest bramka dla reprezentacji Polski. Cieszymy się, prowadzimy na stadionie w Tiranie. Jest jednak odgwizdany, spalony, odwołana bramka dla... A także z reprezentacją Chile Wieteska, zamieszanie, Cikalleshi, Asla. Podarze, Asani z dystansu, ależ to jest gol! Co on tutaj zrobił?
Mateusz, to jest niestety powtórka jego strzału bodajże z Mołdawią na tym stadionie.
Krychowiak ma trochę miejsca, już Szymański szuka, Kamiński, Strakowskiego pomocnika, jest strzał. Skakał Lewandowski, Ramadani. Ramadani, przyjęcie, okazja, ależ on ma wejście. 2-0 Albania. Teraz dośrodkowanie.
Kibic piłkarskiej reprezentacji Polski mógł się poczuć jak Bill Murray w kultowym dniu świstaka. Co się budził wiosną, to miał nowego selekcjonera. No to po trzech trenerach jarych pora na trenera ozimego, posianego jesienią. Jest nim Michał Probierz.
I to do skonstruowania skutecznej akcji biało-czerwonym. Widzieliśmy ustawienie 1.
Uwaga, bo teraz Zieliński, Zieliński, Szymański. Uwaga, bo teraz Zieliński, Zieliński, Szymański, lewa noga i gol! Gol! Sebastian Szymański, 3 minuty.
I 14 sekund.
Kowi.
O, dobry pomysł Zieliński do Szymańskiego i Lamhauge. Ale może o tym potem, bo teraz Frankowski, Milik nie. Frankowski dzisiaj dostaje szansę w podstawowym składzie.
Piłkarzem w odpowiednim miejscu.
Uwaga, bo zagranie Kesza i tu trzeba uważać, bo Farerzy też będą starali się to wykorzystać. Rozbudowana linia pomocy Arkadiusz Milik, który teraz w polu karnym i jaka jest decyzja sędziego? I wyrzuca z boiska Skama. Hauge, 50. minuta spotkania, Zieliński, Wszołek i 2-0. Piękne zagranie, które zamienia na bramkę. Kończy się ze zwycięskiego debiutu selekcjonera reprezentacji Polski.
Dziś Mołdawia. Mamy swoje koszmary po Kiszyniowie, ale tego wielkiego zwycięstwo, a potem już listopadowym z Czechami. PG Narodowy już Raca do Rabciuka. Wojtek się minął.
I teraz dobre.
Jeszcze dośrodkowanie, okazja po raz drugi. Raz jeszcze Vadin Raca. Pozycja Szymańskiego w Fenerbahce, ta jego współpraca z Dzeko, Tadiciem, uwaga, Wszołek! Ależ mieliśmy okazję. Frankowski, lewa noga, dośrodkowanie, gol, gol, nie!
Tak jest! Push!
Rajlean, dwie próby nasze. A Mołdawia, kolejny problem. Polski z własnym polu karnym. Okazja! Niestety, przegrywamy 0-1. Nicolaescu jest...
Zagospodarowują nasi rywale.
Milik, Wszołek. A Milika, obok niego Kraciun. Milik, Raca. Jeszcze okazja. Poszedł Wszołek, pomyłka Rabciuka, troszkę szkoda. Jeszcze mamy okazję, Świderski, Karol, ależ było blisko. Karol, co tu? W okolicach pola karnego rywala, Zieliński zawahał się, Wszołek, wrzutka, Świderski. W tym stałym fragmencie. Zieliński, Milik przepuścił, Świderski! Tak, tak, tak! Karol Świderski teraz PG Narodowy w euforii! Matek Frankowskiego, Frankowski! Oskrzydlona w barwach, która jest konsekwencją tego, co pokazuje w lidze. Jest faul, będzie kartka kolejna do 33. Znowu Świderski kapitalnie, Wszołek! I jak to skończymy? Z powietrza tutaj Zieliński, wrzutka i znowu jesteśmy przy piłce. Jeszcze jedno dośrodkowanie. Rajlean. Slisz. Frankowski. Frankowski w kierunku Grosickiego. Grosicki natychmiast na pole karne. Błąd rywala Rajlean. Zamykaliśmy to po prawej stronie. Kuba Kamiński. Koniec.
Ale w październiku połamaliśmy sobie ręce i to wcale nie uprawiając jakiś ekstremalny sport, tylko nie wychodząc z domu w zasadzie, tu nawet siedząc na kanapie. Nasi rywale robi się niebezpiecznie płacza, to takie sprawy puszcza.
Nie bawi się w drobiazgi. Piotrowski, prostopadłe zagranie, nie ma spalonego. Świderski, próba znalezienia Lewandowskiego, ale Lewy dostał ten rany ten pojedynek. Uwaga, Souček, jeszcze próba dorzucenia tej. Dostajesz pojedynek z Coufalem, Zalewski, dojdzie do tej piłki. Zalewski, Zalewski i jest bramka, jest 1-0, bramkę zdobywa Jakub Piotrowski. Tak, mówiłem o tym, że ma przełożyć tę skuteczność z Ludogorca i zablokowany Lewandowskiego. Jeszcze nie koniec. Jeszcze uwaga, miękkie dośrodkowanie, już próba wykorzystania tych centymetrów, ale nie. Cztery bramki z rzutów wolnych. Uwaga, i jakaś pechowa interwencja, jeszcze jest szansa i nie ma. No to my jak tutaj odpowiemy? Zalewski, Lewandowski. Gwizdek Orsato już się rozległ, Lewandowski i wybij. Ale jest dobre rozegranie i czy wykorzystamy ten błąd? Jest szansa, ale Czek szuka tam okazji do oddania strzału. Nie było faulu na nasze szczęście. To widzimy.
Maja się przy piłce.
Uwaga, strzał z dystansu! Ależ tam się... Nie spieszą się, wyrzut w pole karne. Kral próbował za siebie! Strzał! Holesz, pole karne! Raz z piłką, Piotrowski w pole karne. Szymański, miejsce Pedy. To ciekawa sytuacja. Peda za Bochniewicza w 58. Sicki w polu karnym. Tylko teraz oddać. Souček, Kral zbyt swobodnie, to Czesi zagrywają. Oj, czy będzie szansa na oddanie strzału? Ten strzał zablokowany Szymańskiego. Jeszcze nie koniec. Przedziera się Grosicki, jest Zalewski. Grosicki gdzieś nastrzelony, który...
Mistrzostw Europy w Niemczech, a my wciąż nie wiemy, czy w tym turnieju zagramy. Dobre zagranie bez przyjęcia Zieliński. Karne Nikola Świder, bo Zalewski. Zalewski, jeszcze jedna wrzutka, piłka zdaje się po Zieliński, Lewandowski, Estończyków niedokładnie wybijają i gol! Piotrowski, jest próba zagrania za plecy, ale się zdrzemnęli, gol! Jest 1-0! 22 minuta, Przemysław Frankowski. No mały kryminał w defensywie Estonii, to nie... Się świetnie bronią. Czy to jest kartka druga dla Pakociego?
Tak jest.
Tak, druga żółta, czerwona. Zalewski, Zalewski konsekwentnie to samo, gol! Jest! Jest bramka na 2-0, no w końcu ta asysta Nikoli, w końcu ta jego wrzutka. Rzuty wolne od momentu rozpoczęcia drugiej połowy. Teraz siła fizyczna, pewność lewo. I jeszcze jedna sytuacja. Ma sporo miejsca Piotrowski, 3-0! Brawo! To Jest Piotrowski, to jest jego gra, to jest jego miejsce, to jest jego kępka. Zostaje przełamana.
Ol.
Popatrzmy, bo tutaj znowu szarżujący Nikola, 4-0. Mamy czterobramkowe już prowadzenie. Brawo Nikola, to jest ta pieczątka na stracie. Szymański, Zalewski, Szymański. Skończymy to tak! Ma Nikola asystę kolejną i ma Szymański bramkę. Nie wpadało w klubie przez tyle. Estończycy. Raz wyłożenie, niestety tracimy gola. I to się nie powinno wydarzyć. Bo przetestowaliśmy w tym meczu to gry defensywnej.
To nie ma...
Jeszcze Michał Probierz nie przegrał i oby ta jego pasa, oby ta jego seria trwała i przedłużyła się za kilka dni w Cardiff.
Są takie dni, takie wieczory, albo takie chwile, które na długo zapadają w pamięć. Czy taki będzie dzisiejszy wieczór? Obok niego blisko Walijczyków. Pole karny Świderski! A jak? Na wysokości pola karnego. Zalewski, ładny zwód, Zalewski dośrodkowanie. Skończył to panowie Robert Lewandowski, a do Świderski. Pole karne. Tutaj trzeba powalczyć i teraz Nico Williamsa ten w pole karne i mamy bramkę niestety. Uszczęśliwiony kapitan Ben Davies.
Nie, mamy spalony, mamy spalony.
Ale będzie spalony, spalony, na szczęście. Ręce w stałym fragmencie w pole karne ruszył Mur i brawo Szczęsny! Ależ się wyciągnął teraz. Zieliński w pole karne, przedłużenie, ale była teraz okazja Kiwiora, wyrósł jak spod ziemi. Zieliński w pole karne, ach, poszli tam nasi. A tymczasem my, rzut rożnego, chciał tam zamknąć tę akcję.
Dobre miejsce, bo pamiętasz ten rzut rożny w pierwszej połowie.
Ała, ała, pusta bramka. Musimy wybić tę piłkę. Dlaczego nie Orsato? Bo będzie dośrodkowanie, trzeba uważać na Mura. Strącił, ale teraz Lewandowski, z daleka Lewandowski, bramka z drużyny Walii. Ben Davies, do niego zagranie Ben Davies w pole karne, Szczęsny broni, odbił to. Wszystkich Polakach kosztuje ten mecz teraz błąd, fatalny błąd, Mur, żeby tylko się nie złożył do strzału do Piotrowskiego. Piotrowski przymierzył, ależ niewiele zabrakło. No była to akcja, kto wie, czy nie rozstrzygająca w tym meczu.
<laughs> Wszyscy żeśmy złapali.
Przerwać tę akcję Walijczyków, bo idą z kontrą i będzie żółta kartka i rzut wolny.
Tak,
Koniec! Ale nie tego meczu, nie naszych nerwów. Zróbcie sobie gra w Niemczech. Polska zaczyna. A ma Davies to 2-1 dla Polski. Podrobił. A i w sercach i w państwa domach Frankowski bezbłędnie. Interwencję, ależ myślałem. Orsato. Rusza Zalewski. Ale ściutko. Szczęsny. Pewnie nie tylko na stadionie, ale i w polskich domach. Piątek! Mamy piątek!
Jest! Mamy finały Euro! Herzlich willkommen! Wojtek, jesteś wielki! Mówiłem, dwa karne w finałach, a teraz dał nam to upragnione bycie w finałach.